Obecne i przeszłe prawdy. Jam jest żywy i umarły, a oto ja żyję na wieki, amen, i mam klucze piekła i śmierci. Objawienie 1:18. Istnieją obecne prawdy Ewangelii naszego Jezusa Chrystusa, a także przeszłe prawdy Ewangelii. Na przykład istnieją Pisma Święte dotyczące narodzin i cierpienia Chrystusa. Takie proroctwa lub prawda już się wypełniły, ponieważ Jezus przyszedł, cierpiał, umarł, zmartwychwstał i wstąpił do nieba. Niestety, wielu chrześcijan żyje w przeszłych prawdach Ewangelii. Większość z nich nie zdaje sobie sprawy z tego, że po cierpieniach Chrystusa następuje chwała. 1 Piotra 1:11 mówi, szukając, co lub w jakim czasie Duch Chrystusowy, który był w nich, oznaczał, kiedy wcześniej świadczył cierpienia Chrystusa i chwała, która po nich nastąpi. A także niektórzy inni nie są nawet zaznajomieni z wydarzeniami z czasów ostatecznych, znakami i rzeczami, które muszą się wydarzyć, oraz z powtórnym przyjściem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niektórzy nawet tam żyli, tak jakby obecna ziemia była ostatecznym celem. Według Biblii cała ta ziemia pewnego dnia będzie sędzią i nadejdzie nowa ziemia, więc jeśli wszystkie wasze plany dotyczą tylko budowania na tej obecnej ziemi, budowania na czymś, co przeminie. Izajasza 24, Objawienie 21. Słowo Boże jest prawdą, Jan 17:17, a w Biblii są prawdy, które Piotr nazwał obecną prawdą, 2 Piotra 1:12. Alleluja. Prawdą jest, że Jezus umarł, ale nie jest to obecna prawda. Obecna prawda to On żyje i jest żywy na wieki wieków. To tak, jakby ktoś powiedział, że premier Wielkiej Brytanii jest tym pierwszym. To była prawda, ale nie jest już prawdą, jest obecna prawda. Wielu chrześcijan żyje w prawdzie przeszłości, a nie w prawdzie teraźniejszej. Prawdą jest, że szatan był tym, który miał całą władzę na ziemi po tym, jak Adam dopuścił się zdrady stanu w ogrodzie, ale nie jest to już prawdą, ponieważ Jezus przyszedł i pokonał diabła i jego kohorty. Biblia mówi w liście do Kolosan 2:15a: rozbroiwszy moce i autorytety, uczynił z nich publiczny spektakl, triumfując nad nimi przez krzyż. Alleluja. Po swoim zmartwychwstaniu ukazał się swoim uczniom i powiedział do nich: witajcie, wszelka władza w niebie i na ziemi została mi dana. Mateusza 28:18. Taka jest obecna prawda. Chrześcijanie, którzy boją się diabła, to ci, którzy żyją w prawdzie przeszłości. To oni mówią takie rzeczy jak: uważajcie, aby nie dzielić się swoim świadectwem, aby diabeł nie przyszedł po was. Słyszysz nawet, jak niektórzy chrześcijanie mówią takie rzeczy jak: potrzebują wyzwolenia. Posłuchaj, nie ma prawdziwego chrześcijanina, który potrzebuje wyzwolenia, ponieważ w momencie, gdy uczyniłeś Jezusa Panem swojego życia, automatycznie zostajesz wyzwolony i przeniesiony do Królestwa Światła.
Taka jest obecna prawda Ewangelii. Biblia mówi w liście do Kolosan 1:12: dziękując Ojcu, który nas zgromadził, abyśmy uczestniczyli w dziedzictwie świętych w światłości, który wybawił nas z mocy ciemności i wprowadził nas do królestwa Jego drogi Syn. Alleluja. Mówi, że ma lub ma. On już to zrobił i mówi dziękuję. Obecna prawda nakazuje nam dziękować Bogu za to, że już nas wybawił. Wyzwolił mnie z mocy ciemności. Chwała Bogu. Obecna prawda jest taka, że szatan został pokonany przez Jezusa i nie może on zniewolić nikogo, kto głosi i wierzy w Jezusa. Obecna prawda jest taka, że mamy władzę nadepnąć na wszystkie siły wroga i nic nie może nas skrzywdzić. Łukasza 10:19. Alleluja. Otrzymaliśmy życie wieczne, które jest lepsze. 1 Jana 5, 11-13. Alleluja. Szatan nie może cię powstrzymać, a jedyny sposób, w jaki może cię powstrzymać, to okłamanie cię, że jesteś w niewoli i potrzebujesz wyzwolenia. Może cię okłamywać lub sprawić, że uwierzysz w niewłaściwe rzeczy, ponieważ wie, dopóki wierzysz w jego kłamstwa, że może się z tobą bawić, ale Jezus mówi, że poznasz prawdę, a prawda cię wyzwoli. Alleluja. Przyjmij i odnów swój umysł Słowem Bożym, Rzymian 12:2. Tak wielu ludzi zostało oszukanych i myśli i żyje zgodnie z przeszłą prawdą. Potrzebują tylko ulepszenia ze Słowem Bożym, aby zaktualizować swój umysł do obecnych prawd, aby mogli w pełni cieszyć się życiem. W tym miejscu przychodzi Duch Święty, gdyż Jezus powiedział w Ewangelii Jana 16:13, że gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was w całą prawdę. Nie będzie mówił sam od siebie, będzie mówił tylko co On słyszy, a On wam powie, co jeszcze nadejdzie oraz w 1 Koryntian 2:12, abyśmy nie otrzymali ducha świata, ale ducha, który jest od Boga, abyśmy mogli zrozumieć, co Bóg dobrowolnie nam dał. Alleluja. 7 myśli o skarbie, które należy przedłużyć. 1. Istnieją obecne i przeszłe prawdy Ewangelii. Przeszukuj Pisma Święte. 2 Tymoteusza 2:15, 2 Piotra 1:12, Objawienie 1:18. 2. Obecna prawda wyzwala. Było prawdą, że Jezus zmarł, ale obecna prawda jest On żyje i żyje na zawsze. Żyje w nas dziś. Objawienie 1:18. 3. Słowo Boże jest prawdą, a Jego obecne prawdy czynią cię wolną. Jezus mówi, że znajesz i prawda cię uwolni. J 17,17, J 8,32. 4. Nie strach. Prawdę, że szatan miał autorytet adamiczny, ale obecna prawda jest, że Jezus go pokonał. Kolosan 2, 5, Mateusza 28:18.
5. Obecną prawdą jest Jezus dał nam swoje uprawnienie wyprzedawania diabłów i chodzenia na nich. Mamy władzę nad szatanem. Łukasza 10:19, Marka 16, 17-18. 6. Chrześcijanie, którzy obawią się diabła i potrzebują wyzwolenia, to żyją w przeszłościowej prawdzie. Obecną prawdą jest dziękowanie. Bóg wyzwala cię z mocy ciemności i przekazuje cię do Jego Królestwa Światła, kiedy wierzysz i głosz w panowanie Jezusa. Kolosan 1, 12-13. 7. Obecna prawda jest, że mamy wyższe życie i otrzymujemy ulepszenia i aktualizację przez Ducha Świętego i Słowa Słowa. Codziennie badaj Słowo Boże, aby uzyskać najnowsze informacje z Królestwa. 1 Jana 5, 11-13, Jana 16:13, Rzymian 12, 2, 1 Koryntian 2:12, DZ 20:32. Modlitwa. Drogi niebiański Ojcze, dziękuję Ci za Twoje wieczne słowo i życie, które nam dałeś. Objawiłeś się nam poprzez swoje słowo i przez Twojego Ducha w szczególny sposób z powodu Twojej miłości. Kiedy poddaję się Tobie i codziennie studiuję Twoje słowo, moje życie jest aktualizowane i jestem ulepszony, aby żyć w rzeczywistości Twoich obecnych prawd. Dziękuję Ci, Ojcze, jestem tym, co mówisz, że jestem w Twoim słowie i mam i mogę zrobić wszystko, co powiedziałeś, co mogę w Twoim słowie, w imieniu Jezusa. Amen. Dalsze cytaty. 2 Piotra 1:12 Dlatego nie będę niedbały, aby was zawsze przypominać o tych rzeczach, chociaż je znacie i utwierdzicie się w obecnej prawdzie. Zostań wsparciem. https://www.facebook.com/becomesupporter/790351734481852. Myśli o przeglądaniu skarbów, 7 książek w jednej, tom 1, https://www.amazon.co.uk/ref równe centymetry podkreślenie sw podkreślenie r podkreślenie w podkreślenie a podkreślenie i. A także, jeśli wolisz książkę w miękkiej oprawie, zobacz poniższy link, aby zamówić ten. Książka jest dostępna zarówno w wersji Kindle, jak i miękkiej. Myśli o przeglądaniu skarbu, 7 książek w jednej, tom, https://www.amazon.co.uk/ref równe centymetry podkreślenie sw podkreślenie r podkreślenie w podkreślenie a podkreślenie i.